Zespół Puław.
No cóż mogę powiedzieć. Chyba zasłużone zwycięstwo Gwardii. Byli chyba bardziej zdeterminowani od nas. My może być pewni siebie przyjechaliśmy po tym meczu z Płockiem, wygranym. Także może gdzieś w głowach było jakieś rozluźnienie, chociaż trenowaliśmy w ciągu tygodnia tak jak zawsze, z jakimś pewnym zaangażowaniem, ale może gdzieś podświadomie w głowach był ten mecz i po prostu jakaś pewność siebie zgubiła nas. Gwardia taktycznie bardzo dobrze podeszła do tego meczu. Wiedzieli prawie wszystkie nasze jakieś tam zagrywki, czy ten później Adam Malcher wszedł, może wcześniej jak był ten bramkarz, który niedawno przyszedł do Gwardii, troszkę nas nie znał i troszkę mieliśmy łatwiej. Później Adam wszedł, zna zawodników, zna nas dobrze. Dobrze wszedł w mecz. Mieliśmy jeszcze szansę przy 20-20, ale gdzieś to uciekło, dostaliśmy jakieś niepotrzebne dwuminutowe kary i wygrana Gwardii.
Dziękuję bardzo. Adam Malcher.
No ja też cieszymy z tego zwycięstwa. No, każdy punkt nam są potrzebny, nie wiem, jak zbawienie można powiedzieć. Może po tym meczu możemy tam jeszcze przylokować jakieś tam przy ludzie szczęścia, nie wiem, może play-offy jeszcze. <laughs> Ciężko jest powiedzieć, ale matematyki nie da się oszukać, więc walczymy jak najwięcej punktów, żeby zdobywać teraz. I żeby się utrzymać w tej lidze, to jest dla nas cel najważniejszy. Cieszymy się jeszcze raz z tych dwóch punktów, są nam bardzo potrzebne. Oby tak dalej było jak dzisiaj.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, czy są pytania do zawodników obydwu drużyn?
On pokazał w ostatnich meczach, że może być go ciężko wygryźć z bramki i teraz on ma chyba ten problem.
To znaczy rywalizacja jest zdrowa między nami. No, kto ma swój dzień, ten wchodzi na boisko, gra. To nie jest tak, że ciężko, że nie lubimy się czy coś. Super, że jest bramkarz taki ściągnięty, podniósł rywalizację na treningach i trzeba podchodzić do tego wszystkiego w 100%. Cieszymy się, no super zagrał z Głogowem mecz. Ja się też tam podbijałem, więc wydaje mi się, że to było potrzebne coś takiego.
Dziękuję. Są kolejne pytania z Państwa strony do zawodników? Dziękuję bardzo za opinię zawodnikom. Natomiast zapraszam teraz na
Pogratuluję zespołowi Gwardii. Rzeczywiście zasłużenie zdobytych dzisiaj punktów. Gwardia była, tak jak tu powiedział kolega, dzisiaj bardziej zdeterminowana. Walczyła rzeczywiście na 110%, natomiast wydaje mi się, że my jeszcze byliśmy myślami przy meczu z Wisłą Płock. Takie odniosłem wrażenie, że wydawało się tam powiedzmy niektórym graczom, że to bez problemu da się wygrać, skoro pokonaliśmy Wisłę. Okazało się, że nie.
Zawiedliśmy, wydaje mi się, i w obronie, i w ataku dzisiaj, dlatego że popełniliśmy zbyt dużo błędów indywidualnych. To znaczy w pewnym momencie nie było drużyny takiej, jak ja bym sobie życzył, natomiast zawodnicy podejmowali decyzje w dobrej wierze naturalnie, chcąc, powiedzmy, wynik poprawić czy uratować mecz. Niestety to nie wyszło i tak jak powiedziałem, zasłużenie to spotkanie przegraliśmy. I myślę, że dzięki temu zespół Gwardii powinien nie mieć wielkich problemów z utrzymaniem się w lidze. Naturalnie może nie awansować do play-offów, ale na 9., 10. miejscu według mnie powinien się znaleźć.
Dziękuję bardzo. Trener zespołu gospodarzy, pan Tadeusz Jednorog.
Praktycznie wszystko zostało powiedziane. To jest to, o czym ja mogę tylko potwierdzić. Dla nas najważniejsze są dwa punkty i to zdobyte na tak renomowanym zespole, jak są Azoty Puławy. To nas bardzo cieszy. I cieszy to, że po meczu ja nie miałem takiego bólu głowy, że po zwycięskim meczu z Głogowem również ta koncentracja na treningu, praca została powielona i to, no nie powiem, że nam się udało, bo to byłoby jakieś z mojej strony rolą przypadku, ale tą ciężką pracę, którą wykonujemy na zajęciach, przełożyło się to na wynik, który miał miejsce tydzień temu i w dniu dzisiejszym. Także ja mam tyle co do tego spotkania. Naprawdę radość jest ogromna i tu należy ponownie podziękować całemu zespołowi i publiczności. To jest naprawdę w tym momencie bardzo ważny czynnik, który ten zespół podbudowuje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pytania do szkoleniowców obydwu zespołów ze strony Państwa. Bardzo proszę.
To ja może mam pytanie do trenera Jednoroga o początek spotkania, który dzisiaj w pewnym momencie bardzo nerwowo wyglądał. Tam było zamieszanie z protokołem. Jak ta sytuacja wyglądała z punktu widzenia pana trenera?
To znaczy nie wnikam w to. No, od tego jest i sędzia obserwator i od tego są sędziowie boiskowi. Co tam było? No myślę, że to większy problem jest po stronie kolegów. No to akurat myślę, że nie wpłynęło na nas w żaden sposób negatywnie.
Panie trenerze, faworytem był Chrobry, faworytem były Azoty. Pewnie Gwardii się grało łatwiej, ale teraz to chyba Gwardia będzie w Zabrzu faworytem.
To znaczy, no nie, to byłaby piękna sprawa z tym, że proszę Państwa, no, Ja wiem, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale to, co kolega powiedział, róbmy wszystko, matematyczne wyliczenia jeszcze tam jakieś są, ale my zdobywajmy jak najwięcej punktów, aby w tej fazie, gdy tak będzie, play-outu, mieć tych punktów jak najwięcej po rundzie zasadniczej. I to jest nasz cel do końca rozgrywek.
Panie trenerze, to jeszcze zapytam o Cepanowicza i Lasonia. Dzisiaj ich zabrakło. Dłuższa przerwa się szykuje, jak wrócili kontuzjowani, czy to dzisiaj tylko?
To jest, myślę, że to jest tylko ten tydzień, bo Scepanowicz po meczu z Głogowem po prostu rozchorował się i jest na antybiotykach i nie będziemy zdrowia zawodnika nadwyrężać. A Remek po prostu ma naciągnięty mięsień dwugłowy i niech się spokojnie leczy i odpocznie.
I odpoczął. Dziękuję bardzo.
Czy są jeszcze